Z zadankiem.
Tekle są lepsze lepsze.
Dobra. Streamer, zobaczymy, czy działa.
Bo one mają takie same.
Kuba, przestań raz kłamać w życiu.
One mają to co one ojcze.
Nie.
Dziękuję.
Znaczy, bo patrz. Bo jak mam ten pas, nie?
Zamknij się, Dawid, kurwa mać.
O.
Mam ten na czwarty level i na piąty.
On obraża znowu grubych.
Dawid!
Co?
Dobra, chociaż Matiego nie ma przynajmniej.
Cicho!
Nie wiem, kto jest za
Biedny Dawid.
No są o 5 lepsze, ale nie
Tak.
<laughs>
są gorsze.
<laughs> Spokojnie, i tak mi za prawa autorskie wypierdoli streama, to nie będzie startu.
Król Dawid, niby taki mądry.
Siema, widzowie.
Za Dawida odpierdoli. <laughs>
Dobra, tutaj sobie włączymy przeglądarkę.
To są lepsze.
Kuba, twój brat cię subuje?
Nie wiem, możliwe.
To powiedz, że macie subować, albo jesteście braćmi.
<laughs>
Wybór jest prosty.
Zaśmianie się z grubych.
Wszyscy jego koledzy.
Zaśmianie się z grubych.
Co wy ode mnie chcecie?
Zaśmianie się z kluby.
Co wy chcecie ode mnie?
Subuj mnie, kurwo.
Ale co wy chcecie ode mnie? Nie wchodzę w znowu.
Streamek jest.
Co wy chcecie ode mnie?
Ty ona słyszy?
No wołacie gruby, no to i to się.
To ty od nas kurwa chcesz, od grubych.
No.
Właśnie.
Co wy od grubych?
Zostaw grubych.
Ej, bo nas chyba słyszy.
Zostaw mi kumpla, kurwa.
Zostaw papieża, kurwo.
A papieża możesz szkalować.
Szkaluj, nie szanuj.
Dobra, zobaczymy, czy działa.
Ty kurwa grubo berco jebana. Tak się mówiło kiedyś.
Bo ja też jestem taki zmęczony.
Zmęczony jestem twoim pierdoleniem o grubych.
Kurwa, ta gra jest...
Ja pierdolę! Ale skoczyła! Kurwa.
Ole kurwa na streamie fajna jakość.
Ej, a wiesz, co mi się najbardziej wiesz, co mi się podoba las w tych
Dobra, włączymy na 25.
Była, była przeróbka tej piosenki
Dobra,
A kurwa...
Dolina do.
zobaczymy, czy działa.
Nie?
Podczas streamowania.
No, wypadł gości!
O!
Kurwa, nie jest.
Ty, zostaw tego kota raz.
O nie, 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 połamie się.
Patrzcie to, jaki loading.
Nie!
Chyba dlaczego kota gnębi?
Łamie się. Jedno HP.
To gnębi kota.
Ale słabszy.
No młody.
Słabszych trzeba gnębić, proste.
Ta?
Nie mogę.
Mhm.
A ktoś tak powiedział?
He, silniejszy.
<laughs>
<laughs>
O kurwa, ale jaja, ale jaja.
Podobało mi się to.
<laughs>
Nie mogę skłamać.
No co jest, tak jest.
Jak jest na streamku?
Mówi...
Ej, na streamku jako tako działa, nie?
Pytunie.
Ale ja mam lekkie ścinki.
Kuba? Kuba?
No.
A rozsyp kaloryfer.
Jezu, ale gówniana grafika teraz. <laughs> Nie, to czekaj, może tu jest jakiś.
Dobra. Kuba, jak rozjebiesz kaloryfer, zastanowię się, ci donate'u nie zrobić.
<laughs>
Czego ty zrobisz donate, kurwa?
Nie no, ja za daleko mam. Ty pieniędzy nie masz.
SMS-em. SMS-em.
O, patrzcie moją postać kozacką.
SMS-em i chuj.
To oglądajcie Cyberpunka.
Macie przecież.
W 60 FPS-ach streamuję.
Kuba, przecież to jest początek gry w kiblu. A nie, to lustro patrz.
Jaki początek gry?
No Kuba, patrzcie, Kuba w chuj. Wydzierany tener.
A on mnie wykurwił.
<laughs> O, są ścinki przez tego streamka.
A ty już, Kuba, poznałeś tego typa, co miałeś samochód zajebać?
Jaki samochód zajebać?
To nie może początek gry się zmienia w zależności od wyboru.
Tak, tak. I to w chuj.
Tak, zmienia się, no.
Kurwa.
Ja jestem na etapie, gdzie te wszystkie ścieżki się łączą, a to 5 godzin gry mam. Dobra, otwórz schowek.
No to się postarały pedały CD Polaki.
Pa te pistolety, kurwa.
Gardzę polską produkcją.
Wypadałoby coś od... Nie, ja idę to wszystko sprzedać zaraz.
Wypadałoby koła Polaków powyzywać.
Opylę to.
Lit, ogarnij pizdę, proszę.
Uspokój się, Polaku.
Robaku.
Ty, ale odnowiło mi się całe ammo?
Jakbym spotkał Polaka w lesie.
Czekaj, po pierwsze. To sobie to damy.
No jakbym spotkał Polaka w lesie, to na pewno jeden z nas by nie wyszedł.
<laughs>
O kurwa! No to mamy banet na streamku.
Czemu? Za co?
<laughs>
Za słowo Polak.
Nie.
Kurwa, Jezu, przepraszam, nie chciałem tego gówna powiedzieć.
Nie, jakbyście oglądali, to byście wiedzieli.
Ty, słowa!
Przeglądam.
Co?
A, pewnie za nagość.
<laughs> No.
Jestem hakerem.
Chodzi o ruchanie?
Ale kra to się nie liczy.
No wyłącz sutki i tyle. Proste.
APK, cofnij.
Nie.
Da, i siusiaka?
Nie, nie cofnę.
Wyłącz to wszystko.
Możecie sami se cofnąć.
Teraz jestem
O, ale mam buty.
Ej.
asasynem, chłopem kaptur.
Czekaj, cofnął od 15 sekund? Czy więcej? Ale ma Kuba, która
Ty.
<laughs>
nawet stulejka się zgadza.
Dobra, to trzeba ściągnąć.
Ja nie siurasie.
Nie.
Co, tu stulejkę wyślę ściągać?
<laughs> Czekaj, nie. To zrobimy tak.
Aha.
Kuba, ty jesteś kurwa niewinny, ciekawe kiedy.
Oła.
Miau!
Miau, miau, kurwa.
Mogę go zadźgałem w plecy.
A nie mam żadnych modyfikacji do tego. A mam do tego...
Kto powiedział miał?
Ja mam do tego pistoletu, bo ten pistolet jest kozacki.
Yumi.
Dlaczego ktoś mnie prześladuje?
No.
<laughs> O do kurwy.
Iri.
Gdzie są tłumiki?
Are you ready for gwałt? One, two, three gwałt?
Iri.
1, 2, 3 RFN.
Kurwa, Kuba, jak możesz ty po polsku mówić? Naprawdę, nie rozumiem.
Nie wiem.
To jest okropne, obrzydliwe.
Ale...
Antypolskie wręcz.
Odbieramy.
Tak, Kuba, zmniejsz tego delay na streamie, bo będą cię snajpić.
<laughs>
Bajo jajo, kurwa.
Chyba zwiększyć.
Ja ci tam bajo jajo, kurwa, na Inowrocławskiej jesteś.
Dlaczego miałbym się z tobą spotykać?
Ponieważ uratowałem ci życie.
Ja myślałam, że gdzie indziej staję, wiecie?
Jeszcze nie doszedłem do siebie po wszystkim, co mi się przytrafiło.
No gdzie myślałeś, że stoisz?
Nie na Inowrocławskiej. Inaczej to było.
Na Wrocławskiej?
No, gdzieś indziej myślałam, że stałam.
Nie kłam.
Może nie stałaś.
Może leżałaś.
Ale ten streamer laguje tą gierkę w pizdu.
Kuba najebany.
Kup sobie lepszy komputer.
Bo ja z grafy streamujesz czy z procka?
Odbija się od ściany.
Z grafy.
A jaką masz grafę?
1070 8 GB.
Aha.
Uj, za mało.
Tylko?
No, za mało. Za mało cyferek.
Minimum powinno być...
<laughs>
To może.
Karta graficzna się zaczyna od 10 tysięcy.
Gdzie jest kurwa ten sklep?
To się do może. I co? I co może?
Nie no, nie mam dobrej karty graficznej aż tak.
Nie mów mi, że nie.
Znaczy jest git do grania.
Kup sobie lepszą.
To oddaj mi.
<laughs> Nie.
<laughs>
Czemu nie?
Czekaj, bo mam plecak przeciążony, a nie wiem, gdzie jest sklep i nie mogę sprintować.
A mi pierdolnął, ty.
Cześć, jak w Skyrimie.
A, bo on letality idzie.
No. Trash letality.
Pierdolnął mi, ja, kurwa.
Ja wiesz, jak się nazywa Bulgar?
Leta cipy.
Ło, ale jestem w chuj
Nie oceniaj mnie, proszę.
Escort? No, Escort jest.
przeciążony.
Może ty mnie oceniasz w momencie.
Nie warto.
Ej, wiesz, jak się nazywa Bulgar?
A ci wykurwił.
No.
Max.
Ja mu też. Pyk, pyk, pyk.
Ale on ci bardziej.
I chłopa nie ma.
No, bo on mówi, że nie wie, a mówię, a to ja.
Ale kto nie żyje, ja czy on? No on.
Teraz już wie, jak ci powiedziałem.
No to o chuj ci chodzi.
A to co to jest? O, sprzedaj!
No, a wiesz, kto jeszcze nie pamięta?
Kurwa, nie sprzedawaj ziomków.
Ktoś, kto nie płaci rachunków.
Nie ma niedzieli handlowej, kurwa.
Czyli taki system.
Sprzedaj, jaka lojalność, jak ona nie istnieje.
A nie, bo będzie teraz.
Kuba, oni też by się na ciebie rozjebali.
<laughs> No ty kurewko. Arianowska.
A to nieprawda?
Deska od przodu, od przodu.
A rozjebałbyś się na Kubie?
Od przodu ci to nie znają.
No, bo na mnie by też się rozjebał.
Mm-mm.
Proste, że tak.
<laughs>
Tak to działa.
Ja bym się nigdy nie rozjebała na ziomków.
Dobra, dobra.
Na ziomale?
Jak to działa, że
<laughs> Każdy tak mówi.
Ziomalki?
skacze chłopiec z maksymalnie wysoko, nie, bardzo
No ale nie mam ziomków. Pokczam.
A na ziomalki?
wysoko na koniu i nie umiera.
No to prędzej.
Ale że ja mam 4 koła w kieszeni?
Kurwa jebany.
Bo mam
Mati wrócił, Lecho
tak, że
Hej Mati, co
Wiemy, że tam jesteś.
on zawsze 0 HP.
tam?
Chcemy pogadać.
Jak się olejek kupiłeś?
Kupiłeś sobie olejek?
Tak, kupiłem.
A wychodzisz?
A co?
Nie wiem, a gdzie?
Co tu się dzieje?
Jesteśmy prywatnie, jako kumple z pracy.
No zobaczymy, Mati, no chodź, kurwa.
Dawno się nie odzywałeś.
No.
A o której?
O Jezu, biedny.
No, 18 około.
Co będzie?
Marcin Janek, kurwa, wbija.
Ta, ja umiem. On nie umie, ale ja umiem.
Hej, ja fan, siema fan.
No.
Kurwa.
Ty umiesz? A nauczyłeś się pewnie. Wiesz, krwi.
Dawid.
Ale co?
No dobra, to kupuję na spokojnie.
Dawaj kurczaka, złodzieju.
Ja se gram w Fallouta Sheltera.
No, gramy już. A ja gram w Cyberpunka na streamie.
Skończymy Arama, to możemy sobie pograć w ligę, jak lubisz.
A jak nie, to też możemy.
No.
Gadać, czy pewno o banerze.
Ej, bo ona mnie zapierdala, chłopaki.
Sorry.
A, Wawrzyn na kurwia.
No.
Ty, strzały są. A wy co tu robicie?
A miały być strzały.
Dość mam takich jak ty. Cofnij się! A teraz spokojnie się
Ja mam zimne dłonie, ja pierdolę.
Dobra, Adi, proszę mnie nie cieszyć, bo w nowym życie za miesiąc oddam ci ten lejek ostatnio.
Mam kłopoty.
Czemu?
<laughs> Nie, wziąłem jakiś inny, ale wiesz.
Energetyk?
Wiesz, jak to jest, kurwa, z tymi olejkami, nie wiem.
Jasne, pokaż, co masz.
Nie, nie wiem. Nie możesz mi oddawać.
Malina z sokiem z cytrusów. Pewno będzie niedobre.
Aż chcę już zapalić, kurwa.
Co?
Aż chcę już zapalić. Jak to nie palić w tym kraju? Jak tu na każdym kroku, kurwa, olejki.
No właśnie. Co ty mnie obladzasz od razu?
Nie.
Eteryczne.
Erotyczne chyba, gościu.
No.
Olejki.
Romantika. Ekstazy.
O, no, no, no.
Wow, truciznę mi nadali.
Ciszej tam.
O kurwa, uważaj.
Ej, gościu, fajnie.
Zawsze powiedziałem.
Ole go wywaliłem.
A ty zer z kosmosu normalnie.
Dobra, chuj, wyłączam tego streama, bo nikt nie ogląda.
Disco Komandori Disco.
Ja oglądam.